Cześć moi drodzy, tutaj Latifah Hello, ja witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Czy to tak, że nagrywam tą aktualizację trzy dni po aktualizacji? Być może po pierwsze nie miałam Star Coinsów, po drugie nagrywałam ją, ale nie nagrała mi się, mam nadzieję, że teraz się uda, bo już mam skończoną miniaturkę. Więc chciałabym ją wrzucić, nie? I tak, jak zawsze przepraszam was za dźwięki w tle, no to jest zawsze u mnie. A co mamy w dzisiejszej aktualizacji? Muły, jakieś dodatkowe punkty do drogi pioniera, no oraz tańszą, no jakby zmianę imiona dla konia. A więc przejdźmy do filmu. Ale zanim, to jeśli spodobał wam się ten film, to pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz subika, jeśli można to z dzwoneczkiem. Nie przedłużajmy i zapraszam. Paliło w S S O, więc musiałam. I muły mamy tam. Mimo że jest piątek, trzy dni, czyli tam dwa dni po aktualizacji, no są muły. I dziś już
Oh my god!
brakowało mi pięciu. I tak już się czaiłam na te muły, bo chciałabym je zobaczyć. I ten, ten pan mnie bardzo... Jestem nim dość zainteresowana. Więc siądziemy sobie z mojego konia. O Jezu, chciałabym przesunąć go trochę, żebym mogła... Zobaczcie, pyszczek. No, przesłodki. No weź, idź stąd, babiszonie, już, Kimi. No jest, ładne nóżki ma bardzo. Dobra, pooglądajmy, jakie są maści. Taki, taki, no ten, taki, ten też jest ładny. Taki, no ten też jest ładny. Taki, taki i taki. Jednak ten do mnie przemawia. Zobaczmy sobie jeszcze na grzywy. To co się tutaj zmienia? Coś z ogonem jest. Czyli ten jest taki trochę wyłysiony, a ten jest taki pełny. Weźmiemy wyłysionego, ale jeszcze zobaczmy z tym pełnym. Czyli to są te same fryzury, tylko właśnie z tym pełnym. Nie no, to daje taki vibe osiołka. Nie patrzymy na chody. No i bierzemy go. Będzie to młody wałaszek. I teraz jak go nazwać? Nie mam dosłownie żadnego pomysłu na imię. Dobrze, moi drodzy, ja już wybrałam imię, nazwiemy go sobie Uno. Bo myślę, że słodko będzie i Uno będzie spoczko imieniem. No to co? Tak.
Uno już jest nasz. O Jezu. Słodkie. Dobra. Dosiądźmy sobie teraz. Jezu. Uno. Te konie sobie płaczą, ale za to mamy szczęśliwki piosenka. Dobra, idziemy sobie na ten. Ja powinnam mieć jakiś sprzęt. Coś mu dowieszmy. To jest taki outfit już gotowy. No niech będzie, niech będzie. No wygląda słodko. Jest taki malutki. Z tego Araba się teraz przeszłam. Taki hucułek trochę. Widzę, że Stępik jest taki pełen energii. I w sumie prawda jest taka, że może mu pasować i czarny sprzęt, i brązowy, przez to, że plamy na tym tyłku ma i brązowy, i czarny. No myślę, że ciekawe. Ściągnęłabym te ochraniacze, żeby zobaczyć na nóżki, jak tutaj pracują. Dobra, na razie to zostawmy. Przejdźmy do kusa. Nie wiem czemu, ale mam skojarzenie z tym kusem, z tym od Hanoweru. Ale nie uważam, że jest on brzydki. Zresztą od Hanoweru średnio mi się podobał, ale widać, że konik jest taki wyluzowany jak w stepie. Znaczy zwierzak jest tak wyluzowany. Na spokojnie sobie jedzie. Zagalopowanie. Tutaj już widzimy od razu jej hop. Z tyłu już tak. Te uśki wielkie. Przesłodkie. Poczekajcie, dajcie mi, że ja mu ogarnę go, bo nie będziemy mogli przecież zagalopować najszybciej. Możemy też w tym czasie popatrzeć na jego animację. I rewolucja. Brak dębu. Ogólnie przyznałam się, że to nie jest taka moja prawdziwa już reakcja na te konie, ale uważam, że wyglądają trochę jak takie kobyłki w ciąży. Są dość takie upasione. Grube. Galopik już tutaj widzieliśmy. Uszka idą w tył. Wygląda trochę jakby miał szczura. O Boże! Ale nic tutaj nie wchodzi dziwnie. Jak już to nagrywałam, no, z paczką. Tutaj ten, ten cwał, szybki galop, czy jakkolwiek to nazywają. Fajnie pracuje tą szyjką. Ej. Nie zwróciłam na to uwagi, ale jak on chrapami rusza. Czekajcie. Przybliżę, żeby móc się bardziej skupić na tych chrapach. Obejrzymy. W tym galopie tak zauważyłam. Widzicie to? Ten ruch chrap? Wow!
Tutaj go nie widzę, ale tutaj już widać go naprawdę mocno. Ha, ale tutaj go nie widzę. Ale w tym galopie mocno go widać. On tak. Może nie widzę go przez to, że on tak głową rusza. Ale uważam, że jest ten ruch. Naprawdę S S O. Spoczko. Ja zrobiłem sobie zatrzymanie. No, takie normalne. Uważam, że to dość długie. Mam wrażenie, że te konie są jakieś takie strasznie skrętne. Jakiś taki strasznie ten koniec taki... O. No ja nie wiem, o co chodzi. Dobra. Więc teraz się zatrzymajmy. O, jakieś stęki. Chciałbym... Nie no, słodko. Dębujemy. No właśnie o tym wiem. I po prostu nie dębuję koni. Przez wiele. Tak, uj, uj. O Jezu, jak nas ten wybija. Sorry, że ja tak co chwilę robię zdjęcia, ale chcę zobaczyć. Widać, że naszą postać lekko przechyla. A ma jakieś różne sposoby? I czekajcie, tu wali w tył. Widać to. W galopie? Wali w tył, dobra. Mm. Skok. Aha, jak słodka kobieta! Przesłodkie. Ja bym też mi tutaj wyciągnęła kopytkiem. I słyszałam, że on niby inaczej skacze z kusa, tego wolnego galopu, i inaczej skacze z tego szybkiego, więc spróbujmy. I rzeczywiście nie wali kopytkiem, więc to jest takie, no S S O przy wybiciu trochę tak się ściąga, ale ogólnie to, to nie jest to samo co tu, bo tu widać definitywnie, hop! I tu macie różnicę. O. Czyli patrz, tu jest jeszcze to, a to już jest to. Ej. Czyli na tym ostatnim, na tym ostatnim już nie robi kopytkiem inaczej, hop. A tu jest różnica. Dobra, co jeszcze możemy zrobić? Cofania. No i animacji wam nie pokażę niestety. I co tam jeszcze było? Że ta zmiana imienia jest tańsza. No rzeczywiście. Oraz droga premiera, dodatkowe punkty. No i co? To tyle, moi drodzy kochani. Misie piesi moje.
O, słodkie. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Trzymajcie się, do następnego. Trzymajcie się do następnego i cześć!